Witajcie z nad Odry w Gryfinie. Nie wiem, czy wiecie, że w pierwszy weekend lutego w Głogowie, także nad Odrą, odbywają się Mistrzostwa Świata w lodowym pływaniu. Z tej okazji chciałam Was zaprosić do udziału w happeningu Zimowy Plusk do Odry. 6 lutego w towarzystwie pięknych, kolorowych ryb wykonanych przez artystki Cecylię Malik, Marunę i kolektyw Siostry Rzeki popłyniemy Odrą. Naszym manifestem chcemy wyrazić poparcie dla ochrony Odry przed jej zanieczyszczeniem, zniszczeniem i przekształcaniem w kanał dla żeglugi towarowej. Przecież komu, jak nie rybom i pływakom, zależy na czystej i dzikiej rzece? Szczegóły wydarzenia w opisie filmu.
Dobra, jest skubana, popłynęła.
W wydarzeniu wezmą udział m.in. Monika Wilk, zdobywczyni Pucharu Polski w lodowym pływaniu, Leszek Naziemiec, propagator zimowego pływania, dzikie pływaczki i dzicy pływacy z Schlesien Winterschwimmen, Koalicja Ratujmy Rzeki, kolektyw Siostry Rzeki oraz wy, jeżeli tylko zdecydujecie się dołączyć. Widzimy się 6 lutego w Głogowie nad Odrą.
Patrząc na ciebie, Justyna, naszło mnie, że w sumie dobrze, że w Gryfinie nie jest mocno rozpopularyzowane takie wędkarstwo, polowanie z kuszą.
<laughs> Chcesz powiedzieć, że ktoś by mnie ustrzelił?
No, w każdym razie, co jakby, skąd się tu wzięłaś w ogóle właściwie?
No ja się tutaj wzięłam z okolic Barlinka. Chciałam nagrać wideo nad Odrą, ponieważ za 2 tygodnie organizuję, za niecałe 2 tygodnie, 6 lutego podczas Mistrzostw Świata w lodowym pływaniu organizujemy happening Zimowy Plusk do Odry. I po prostu potrzebowałam nagrać wideo gdzieś nad Odrą. No i
Ty jesteś zaangażowana w organizację tej imprezy. Ewidentnie.
no w organizację, no tak, nie, no w organizację absolutnie nie, no to są poważne Mistrzostwa Świata. Ja tylko zapraszam ludzi do udziału w happeningu, a to różnica.
W tym sensie.
A happening jest częścią całej imprezy.
A ryby mają się w Odrze dobrze, czy niedobrze?
No ryby się mają, wiesz, tutaj gdzie im grzeją wodę, to może niekoniecznie tak dobrze. To zależy gdzie.
Cieplutko, fajnie.
<laughs> No wiesz, nie wszystkie ryby lubią, w zasadzie większość ryb nie lubi, jak jest tak ciepło.
Sądząc po liczbie wędkarzy, których można tam spotkać, to całkiem, całkiem nieźle im się tam pluska chyba.
Nie, no faktem jest, że nad Odrą jest dużo wędkarzy.
No ale pół żartem, pół serio oczywiście, okej.
Mhm.
Jakie dalsze plany? Mam nadzieję, że nie będziesz wracać do Głogowa teraz wpław.
<laughs> Nie, byłoby ciężko pod prąd.
A coś się tutaj na dłużej zatrzymuje w Gryfinie, czy po prostu przejazdem jesteś?
Nie, po prostu przejazdem po to, żeby zrobić nagranie. Tu jest fajna plaża i
A te artystki, bo ty jesteś też, jak słyszeliśmy, że artystką jesteś gdzieś tam, z rzemiosłem jakimś jesteś związana.
no jestem, tak, zajmuję się mozaiką ceramiczną.
Aha, a gdzie pracownię prowadzi swoją?
Pod Barlinkiem.
Pod Barlinkiem, okej.
Mhm.
Jakąś stronę może podasz, jakby ktoś chciał, że tak powiem, prześledzić?
No, justynabudzyn.pl.
Pani Justyna Budzyn.
Tak, tak. A kolektyw się nazywa Siostry Rzeki, wraz z którym organizujemy happening w Głogowie.
Świetnie. I reszta sióstr też w takim anturażu się, że tak powiem, promuje.
W anturażu z rybami na głowie, bo my tylko z rybami na głowie chodzimy, inaczej to jest bez sensu.
Wspaniale. Przyznam szczerze, że jak kolega zadzwonił z informacją, że na plaży w Gryfinie czeka na nas kobieta z rybą na głowie, to zacząłem się zastanawiać, czy aby wczorajsza impreza nie przeciągnęła się nadto.
No nie, no widzisz, że to jest this is for real, tak? Jesteśmy tutaj, ja mam ryby na głowie, ja jestem kobietą, jesteśmy nad Odrą, wszystko się zgadza.
Wspaniale, świetnie. Gratuluję, życzę powodzenia i licznej frekwencji.
Dzięki.
Pyk.